Witam moi kochani, jak zwykle po długiej przerwie. Kwiat czarnego bzu kwitnie obficie w tym czasie. I co z niego możemy zrobić? Otóż całe mnóstwo pyszności. Poprzez syrop na zimę, na grypę, poprzez orzeźwiający napój na okres gorąca, do szampana i winka. Możemy też zrobić dla naszych dzieci, wnuków przepyszne naleśniki z kwiatem czarnego bzu, który nam doda wartości odżywczych. Jak robimy? Bardzo prosto. Czy to będzie szampan, czy to będzie orzeźwiający napój gazowany, czy to też syrop. Zbieramy kwiaty pięknie rozkwitnięte, oczyszczamy z robaczków, obcinamy, wrzucamy do słoja i zalewamy syropem. Dodajemy troszeczkę cytryn. Cała filozofia. Więc kochani, jak już mamy przygotowany ten nasz nastaw, czekamy tydzień czasu. Pamiętamy o tym, aby raz dziennie przynajmniej otworzyć i wypuścić gaz i przykręcić z powrotem. Po tygodniu odcedzamy przez sito, tudzież bawełnianą ściereczkę, wyciskamy resztę wszystkiego co dobre i przelewamy do mniejszych butelek. Ja proponuję butelki plastikowe, bo one nie pękają, ale można też do szklanych, które są zamykane na korek taki przyciągany. Wlewamy wówczas tylko dwie trzecie butelki, zostawiamy troszeczkę miejsca na gaz i też przez pierwsze dwa tygodnie, jeżeli ma być to szampan, upuszczamy troszeczkę gazu, żeby nie rozwaliło nam tych butelek. A, no i jak już mamy przelane, wkłada, ustawiamy w chłodnym miejscu. Póki pierwsza fermentacja, ustawiamy gdzieś w ciepłym miejscu, nawet na słońcu, ale wówczas zasłaniamy materiałem, żeby bezpośrednio słońce nie oddziaływało na nasz przyszły szampan. A ile smaku i dobroci dowiecie się, jak zrobicie.